Anielskie Ogrody to projekt edukacyjnego, ekologicznego gospodarstwa rolnego. Przy gospodarstwie działa Akademia Anielskich Ogrodów. Na rzeczywistym przykładzie naszego przydomowego ogrodu uczymy i inspirujemy, jak wyhodować ekologiczne warzywa, owoce, zioła i kwiaty. Kiedy w dwa tysiące dziewiątym roku przeprowadziliśmy się z Warszawy na wieś, okazało się, że aby kupić jedzenie, musimy jechać do miasta. Ludzie w okolicznych wsiach prawie przestali uprawiać jedzenie. Nie można było kupić lokalnych, świeżych warzyw i owoców. Postanowiliśmy to zmienić. Najpierw założyliśmy przydomowy ogród, a potem stworzyliśmy małe gospodarstwo ekologiczne. Zaczęliśmy uprawiać żywność na swoje potrzeby, a nadwyżki sprzedawać. Dzięki środkom unijnym mogliśmy stale rozwijać projekt Anielskich Ogrodów. W miejscu, gdzie mieszkamy, mamy bardzo słabą ziemię. Musieliśmy włożyć dużo pracy, aby zaczęła rodzić obfite plony. Zastosowaliśmy szereg rozwiązań z permakultury i ogrodnictwa ekologicznego. Stworzyliśmy też własne zasady, jak dbać o ziemię. Zajmujemy się metodami uzyskania dużej ilości próchnicy w glebie oraz budowaniem bogatego profilu glebowego. Stosujemy różne techniki upraw, także bez przekopywania ziemi. Warzywa rosną na górkach i wałach permakulturowych oraz na rabatach wyniesionych. Uprawiamy arbuzy i cukinie w balotach siana. Pokazujemy, jak efektywnie uprawiać warzywa i zioła w rabatach skrzynkowych. Promujemy różne metody ściółkowania. Ekologia anielskich ogrodów realizowana jest w oparciu o bioróżnorodność. Uprawiamy wszystkie potrzebne nam w kuchni warzywa, zioła i kwiaty jadalne. Dzisiaj w naszym ogrodzie rośnie około sześćset różnych gatunków roślin. Część z nich to rośliny posadzone i posiane specjalnie dla dzikich zwierząt. Dzięki temu mamy mnóstwo przeróżnych ptaków, gadów, płazów i ssaków. Budujemy dla nich specjalne siedliska. Dzikie zwierzęta pomagają nam w utrzymaniu równowagi biologicznej w ogrodzie, na polach i łące. Dzięki nim mamy mniej pracy. Nasze starania w zakresie ekologii w gospodarstwie zostały docenione różnymi nagrodami. W trzy lata od założenia gospodarstwa, w dwa tysiące siedemnastym roku, zajęliśmy pierwsze miejsce w Polsce w konkursie na najlepsze gospodarstwo ekologiczne w kategorii Ekologia Środowisko. Organizatorami konkursu byli Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi oraz Centrum Doradztwa Rolniczego w Brwinowie, oddział w Radomiu. Zostaliśmy też nagrodzeni w kilku innych konkursach. Zajęliśmy drugie miejsce w Polsce w konkursie W W F na Rolnika Roku Regionu Morza Bałtyckiego dwa tysiące osiemnaście. Dzięki konkursom poznaliśmy dużo osób z kręgu ekologicznego. Część z nich odwiedziła nasze gospodarstwo. Zainteresowały się nami media lokalne i krajowe. Nagrody spowodowały, że wielu ludzi wykazało zainteresowanie tym, w jaki sposób uprawiamy warzywa, owoce i zioła. Dlatego stworzyliśmy Akademię Anielskich Ogrodów.
W ramach Akademii Anielskich Ogrodów zaczęliśmy współpracować z innymi osobami z Budachowa i okolicznych wiosek. Do współpracy zaprosiliśmy lokalny samorząd, parafię, szkołę, przedszkola. Z księdzem proboszczem i kilkoma osobami udało nam się stworzyć parafialny zespół ekologiczny. Lokalna społeczność zobaczyła, że można zrealizować zaawansowany ekologicznie projekt nawet w małym Budachowie. Mieszkańcy wsparli naszą aktywność i zaangażowali się w edukację ekologiczną popartą konkretnymi działaniami. Wspólnie udało się posadzić nowe drzewa i stworzyć kilka ogrodów społecznych. W dwa tysiące siedemnastym roku zaczęliśmy też współpracować z ośrodkami naukowo-badawczymi, z Lubuskim Ośrodkiem Innowacji i Wdrożeń Agrotechnicznych w Kalsku oraz Centrum Energetyki Odnawialnej w Sulechowie. Projekt Bon na Innowacje pomógł nam zrealizować pierwsze projekty badawcze w zakresie upraw ekologicznych w połączeniu z odnawialnymi źródłami energii. Zaczęliśmy też eksperymentować z uprawami w namiotach sferycznych. W Akademii Anielskich Ogrodów inspirujemy i uczymy, jak założyć ekologiczny ogród, który jest spiżarnią, apteką, drogerią i miejscem wypoczynku. Promujemy naturalne, ekologiczne metody upraw. Uczymy też, jak zaprosić dziką przyrodę do ogrodu. Pokazujemy, jak uprawiać ogród z poszanowaniem przyrody i korzyściami dla człowieka. Konkretne, sprawdzone, praktyczne przykłady. Niezależność żywieniowa i zdrowie dla rodziny silnie nas motywuje do pracy w ogrodzie. Wszyscy wiedzą, że warto inwestować w kucharza zamiast lekarza. Za to dobry kucharz wie, że prawdziwe cuda w kuchni zaczynają się od najświeższych, naturalnych i dojrzałych warzyw, owoców i ziół. W anielskich ogrodach ekologiczne warzywa trafiają z grządek prosto do spiżarni i kuchni. Naturalne, świeże, dojrzałe. Nasze przepisy zaczynają się w ogrodzie. Gotujemy i robimy zapasy na cały rok. Spiżarnia musi być pełna. Mamy sprawdzone, proste i tradycyjne przepisy. Przekazywane są z pokolenia na pokolenie. Taka jest kuchnia anielskich ogrodów. Pełna miłości do tych, który żywi i szacunku dla produktów. Warsztaty z mądrego zagospodarowania plonów są dopełnieniem szkoleń o tym, jak uprawiać warzywa i owoce. W dwa tysiące dwudziestym roku pandemia zatrzymała nam warsztaty w ogrodzie i wymusiła na nas zmianę formuły szkoleń. Uruchomiliśmy internetową Akademię Anielskich Ogrodów. Dzięki internetowi możemy prowadzić szkolenia dla zainteresowanych z całej Polski, a także z zagranicy. Materiały są bogato ilustrowane zdjęciami i filmami. Na platformie Akademii publikujemy szkolenia w postaci filmów, wideoprezentacji i e-booków. Organizujemy także webinary na żywo. Dzielimy się wiedzą o tym, jak uprawiać ekologiczny ogród i dzięki temu zapewnić rodzinie zdrowe jedzenie przez cały rok. To nie to samo, co spotkanie w ogrodzie, ale dzięki formule internetowej możemy przekazać dużo więcej wiedzy.
Mamy nadzieję, że niedługo wrócimy do spotkań twarzą w twarz. Miłość do ogrodu i zdrowej kuchni powoduje, że ludzie z entuzjazmem obserwują to, co robimy w anielskich ogrodach. To miłe uczucie, że inspirujemy wiele osób do szczęśliwszego życia. Świetnie, niech tworzą swoje wymarzone, ekologiczne ogrody. Nasza wizja przyszłości wsi jest prosta. Przestańmy gadać, a weźmy się za sadzenie i sianie. Powróćmy do pełnych życia ogrodów przyjaznych przyrodzie. Produkujmy lokalnie dużą ilość zdrowego jedzenia w sposób prośrodowiskowy. Anielskie ogrody to żywy przykład, że można to zrobić. Zdrowa ziemia, zdrowe jedzenie, zdrowi ludzie. Od ziarenka do stołu.